Salve, salve, salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum vale, eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum, fructus ventris tui, nobis post hoc, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis, o dulcis Virgo Maria, o clemens, o pia, o dulcis, o dulcis Virgo Maria.
Matką Bożą. Nasze rozważania, ale najpierw hymn miłości do niej. 353. O Maryjo, moja radość, o Maryjo, serce me, duszy mej jedyna ufność, mnie bez Ciebie wszędzie źle. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja. Salve Dziewico, Boga Rodzico, uproś nam łaskę Syna. O Matuchno, Ciebie proszę, proś za nas Syna Twego. Płaszczem Twej dobrotliwości mnie przyodziej grzesznego. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja. Salve Dziewico, Boga Rodzico, Rodzicu, uproś nam łaskę Syna. O Matuchno, dziadki zasłoń, k Tobie się uciekamy. Od wszystkiego złego nas chroń, kornie Ciebie wzywamy. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja, salve Dziewico, Boga Rodzicu, uproś nam łaskę Syna. Biorę was teraz, moi kochani, w piątą tajemnicę, radosną odnalezienie Pana Jezusa. Moja córko, posłuchaj moich słów o tej tajemnicy, którą chcę przeżywać z Tobą. Ta tajemnica jest nazwana radosną. Choć wylałam w niej wiele łez, a lęk, który mnie ogarnął, trudno mi zapomnieć. Bo przypominam, Matka Boża zna tajemnicę, misję swojego 12-letniego Jezusa. 3 dni nie ma go koło siebie, rozumiecie? Później szukanie. To była kopalnia łez. Matka Boża tu mówi. Bóg, Ojciec, ukazał mi w niej wszystko to, co przeżyje moje serce, kiedy nadejdzie czas i kiedy odbierze mi mojego Syna. Teraz rozumiem, dlaczego Matka Boża tak broniła Pana Jezusa. Krewni, to wiedział Marii Waltoty. I chcieli zlać tyłek Panu Jezusowi, przyłożyć. Taki gbur, jak może tak zachować. To był atak na Matkę Bożą cały czas. Teraz to jest zrozumiałe, że w tej tajemnicy Bóg Ojciec uczy Matkę Bożą, daje poznanie tego, co będzie przeżywała, no bo Pan Jezus mówi, czy nie wiecie, że spełniam wolę Ojca mojego? Matka Boża to przyjmie pokornie. Bo ona to wszystko wie. Wiecie, jak jest teraz ciężko? Wiesz coś, co ci Bóg nakazuje, jesteś ku czemuś przekonany, a Pan Helusia ci mówi swoje, Pan Andrzej swoje, Mikołaj swoje. To tak jak dzisiaj Mikołaj słyszałem, to się nie da. Matka Boża zaraz zamilczała, stanęła koło Pana, koło Syna swojego. Ale wyście chcieli gadać, wywlekać i dawać rozwiązania. No to w takim razie w kogo ja wierzę? W Boga czy w ciebie? Kto mnie wybrał? Tyś mnie wybrał?
Widzicie, jak chce mi tupet? Przychodzi do mnie i mówi mi o rozwiązaniach? Jakim trzeba być gburem skończonym? Kimże ty jesteś, że ty wiesz o drodze? Odsyłam was wszystkich, wszystko wiedzących, do tej stacji. Matka Boża musiała zamilknąć w Jerozolimie. Z pokorą to przyjąć, co powiedział Pan Jezus. Czy nie wiecie, że mam pełnić wolę Ojca? Nie żądam od was wiary we mnie, w żadnym. Ty uwierz w Boga, ja uwierzyłem. I zaznaczam, to co robię z wami, nic nie jest sformalizowane. Nie ma żadnych składek, żadnych zobowiązań. Nie przyjedziesz na wyjazd, nie macie w ciągu roku, nie ma do ciebie żadnego żalu. Rzucisz płaszczem. Za ciebie się tylko modlę, żebyś przejrzał. Do mnie przyjedziesz, uklękniesz na błogosławieństwo. Zawsze ci błogosławię. Tak jak tego, co dzisiaj przeciągnąłem po żyletce. Też uklęknął. Jak się? Dostał swoje, ale jest rycerzem. Jeśli zrozumie, zaraz go pobłogosławiłem, każdemu rękę podałem. No, są w bitwie. Więc postawa Matki Bożej. Czy nie wiecie, że mam pełnić wolę Ojca? Matka Boża to wiedziała. Taka wiedza przychodzi wraz z wiarą, z modlitwą, wraz z czytaniem Pisma Świętego, wraz z czytaniem tekstów świętych. Ty słuchasz TVN-u, czytasz Wyborczą, to jak świętej pamięci wujek do mnie przyjechał i chce ze mną mówić, bo mówi, Wyborcze czytałem to, w TVN oglądałem to i oni tak mówią, chyba tak jest. No to znacie mnie. To Matatiasz w wymiarze, nerki wylatują, wszystko wylatuje. No to jak żeś słuchał ich, to i do TVN-u zadaj pytania, nie mnie. Czy to rozumiecie tę bitwę? Matka Boża ani nie pisnęła w świątyni, bo ona wiedziała, o co tu chodzi.
Bóg już działał wtedy. 1/3 faryzeuszów stanęła po jego stronie. Tak zwana grupa Gamaliela. Wtedy Bóg pozyskał dla wiary, później dla świadectwa innym faryzeuszom, którzy będą w innym obozie, bo Gamaliel się nawróci. U Matki Bożej będzie miał chrzest. On nie zdążył tylko na Golgotę w swojej upartości, bo Pan mu powiedział parę dni przed śmiercią, posłał ucznia, to co ci powiedziałem w Jerozolimie, kamienie ci na głowę polecam, już wierzył. Kiedy zaczęły mu kamienie na głowę lecieć przy ziemi, poleciał na Golgotę. Jak szalony, nie zdążył. On miał tyle łask. Wtedy mu Bóg nie dał łaski rozpoznania tego daru. Czyli już wtedy w Jerozolimie 12-letni Pan Jezus przygotowywuje tryby historii nie tylko wymierzone na Golgotę, ale przekraczające Golgotę, idące w Nowe Jeruzalem, w Nowy Kościół. Każde inne zachowanie Matki Bożej narażałoby Matkę Bożą na utratę ufności Boga. Rozumiecie? Na utratę łask. Matka Boża by udowodniła to, co Bóg najbardziej nie lubi, że ma w sobie wątpliwości. Dlatego ona w Jerozolimie zamilczała. To są tylko, moi drodzy, moje dodatki, którego nie ma, bo jak mi pewne rzeczy tu mi wychodzą, a jeszcze jak mnie dzisiaj, wiecie, moje nerki były już na orbicie, no to krew we mnie do tej chwili jeszcze płynie prędkością słońca. Ale dzięki temu jest dotlenienie większe, rozumiecie? Bo jak szybciej krew płynie, no tego tlenu jest więcej w ciele. Chyba to znacie z biologii. Mówili wam o tym? Nie mówili. Jak znowu się przekroczy pewne ciśnienie, szybkość większą, to zaś wam się podrze wszystko. No i także trzeba unormować pewne rzeczy. I tu Matka Boża w tym desenie mówi podobnie. Jezus nie należał do mnie. Wiedziałam o tym. Ale jak każda matka, pragnąłam go chronić i chciałam mieć zawsze przy sobie, aby mógł to robić.
Czyli tak zwana zaborcza miłość Matki Ziemskiej nie zdominuje Pana Jezusa. I to jest bardzo ważne. Troszkę się wyciszyło na odcinku niewiast na moim po pewnym odcinku wyczyszczeniu. Jesteś przy mnie, ale ty nie możesz żądać 100% dla ciebie, a gdzie inne? Ja mam koło ciebie skakać, bo ty nie chcesz zawładnąć? Ty się od Matki Bożej kobiety uczyć. Matka Boża wiedziała, że Jezus nie należy do niej. Dam ci serce, pomogę, będę wspierał, ale to nie znaczy, że po takim czy jakimś innym geście nagle wszystko twoje. I pierwszą oznaką, tu mówię do pań, kiedy was się jawi choroba, to jest później wasza zazdrość o mnie. No czemu zazdrościsz? Ciesz się, że jest tylu. Jestem do tłumu, nie do jednostki posłany. No bo telewizja w tej chwili słucha nas wielu, mam tu garstkę was. Nie do jednego, do tłumu. Taka jest misja kapłańska. Do owiec. A jak myślisz jednostkowo, to trzeba było to wcześniej zaatakować. Może byś mnie porwała. Bo tu tak podpowiadam, bo jak się myśli jednostkowo, no to później kapłani rzucają sutannami. Później taka Krysia czy Marysia przykleiła, wyleje całe serce na chłopa, co może to mu da, będzie goniła koło niego, no i a ten zawieruszony, o Bogu zapomni, myśli, że Marysia jest Bogiem i wszystkim. Później oczy przetwiera, chce wracać, do mrowiska go posadzi, żeby przeszedł kurację mrówkową, a później rozum wróci. Chwilową, mrówkową, taką beskidzką, takie są u nas duże mrowiska, tak na parę chwil, by poczuć, co to znaczy bez Boga. Kiedy masz milion mrówek na sobie, ci osiądzie. Jezus miał mnie już wkrótce opuścić. To dopiero za 18 lat. Ale u matek to wiecie, jak to jest. Dla miłości czas płynie nieubłaganie szybko. I te lata, które pozostaje mi do pielęgnowania mojego syna, były jak chwila, w której zaledwie zdążyłam nacieszyć się jego uśmiechem. Do mojej mamusi mogę powiedzieć, że mama, twoja miłość, te 50 lat, 3 mojego lata, to jak chwila. To by było tu. To jest, jakby troszkę było dziś. Ja tu, matko, rozumiem.
Choć świadomość nieuniknionej przyszłości przeplatała się nieustannie przez nasze życie, jako matka pragnęłam o niej nie pamiętać, pragnęłam kochać i dawać mu tyle radości, ile tylko zdołam. Lata jednak mijały, a Jezus zdawał się coraz bardziej opuszczać mnie dla życia, które postanowił dla Niego Ojciec w niebie. Czyli to opuszczenie pierwsze jerozolimskie 12-letniego Pana Jezusa to jest przede wszystkim nauka dla Matki Bożej, aby to wszystko poustawiała w odpowiednich szufladach. Bo to było jej pierwsze opuszczenie. Ona wszystko o tym wszystkim wiedziała. To pierwsze opuszczenie zasmuciło mnie bardzo. Ale czym było wobec drugiego opuszczenia? Kiedy Jezus opuścił mnie nie na 3 dni, ale na 3 lata nauczania. A później będzie też to piękne, 3 dni opuszczenia wszystkich grup. Wejście do otchłani, kapujecie? To jest cała cudowna symbolika. Przypominam, przez te 3 lata Matka Boża bardzo często była przy Panu Jezusie. Nie zawsze, ale wiele razy towarzyszyła. Czym jednak były te 3 lata wobec trzeciego opuszczenia, jakie przyszło mi przeżyć pod krzyżem? Moja dusza była stopniowo przygotowana do szczytu męczeństwa, jakie miałam znieść w zjednoczeniu z męczeństwem mego Syna. A później przyszło długie oczekiwanie, godziny, długie godziny, długie dni oczekiwania na Ducha Świętego, który przyniósł mi pocieszenie, po którym jeszcze lat tyle przyszło oczekiwać mi na zupełną radość ponownego ujrzenia mojego Syna bez nieszczęścia bycia przezeń opuszczoną. W takim razie, ile Matka Boża ma opuszczeń w swoim życiu? 4, 3, 5. To dobudujemy. Pierwsze opuszczenie w Jerozolimie. Drugie opuszczenie już nauczanie 3 lata. Trzecie opuszczenie pod krzyżem. Czwarte Po wniebowstąpieniu. Czekanie na Ducha Świętego. 50 dni, 10 dni czekanie. I piąte opuszczenie? Czekanie na wniebowzięcie. Nie, patrzcie, jak Matka Boża na to pięknie w życiu przez mój kapuściany umysł nie przeszły takie myśli, które dziś nam Matka Boża Nie umiałam żyć bez Niego. Życie bez Niego było umieraniem. Moi drodzy, kiedy przeglądałem niektóre pamiętniki albo wspomnienia kapłanów z obozów koncentracyjnych, wiecie, co dla nich było największym dramatem? Że nie mogli odprawiać mszy świętej. Wszystko by znieśli. Bicie, głód. To dla kapłana jest największym, wierzącego, największym opuszczeniem. To jest niemożliwość odprawiania mszy świętej. Odkrywam wam tylko rąbek mojego cierpienia przez to odizolowanie w Kościele. Wy nie myślcie, że Golgota się dla mnie skończyła. Tylko dzięki temu, że tata miał twardą naturę, jeszcze trwam. Po takim dzisiejszym przyjeździe to by najlepiej było faceta z futryną na orbitę posłać, aby sprzedawał okna z grzebienia gdzieś koło Marsa. Są okna z Krakowa, to ten by miał okna z grzebieni. Tylko Józef rozumiał Matkę Bożą i chodził na palcach koło niej. Jak to wam będę pokazywał później, to święty Józef był samą subtelnością. Już był jeden tekst, że on nawet do roboty nie chciał iść, chciał się wpatrywać Matkę Bożą i Pana Jezusa. Jak on nie chciał do roboty, dla niego iście do pracy był dramatem. To wy nie wiecie, jaką finezję miał w sobie święty Józef, chodząc koło takiej duszy, chodząc koło Matki Bożej. Tylu kapłanów wybiera kobiety, rzuca sutannę, inne przyczyny. Nie ma żadnego. A tu chcesz trwać w kościele, bijesz się od niego i mówią ci, nie wolno ci.
Teraz rozumiecie, czemu te nabożeństwa ze mszą trwają 4-5 godzin już w ciągu tygodnia? To jest moje jedyny ratunek. Mam zagwarantowanych 4-5 godzin, że ty mi nie przyjedziesz, nie będziesz mi truł. Jak takie orły jak dzisiaj będą przyjeżdżały, to tu będą msze po 7 godzin. I zacznę rano odprawiać, a wieczorem będziemy o 5 zamykali pustelnię. Żeby tylko wpatrywać się w Boga. Wiecie, jaka we mnie radość jest, jak to, cośmy wspólnie dzięki waszym darom zrobili na Chrystusa Króla, jaką mu poniosę monstrancję, jakie pójdą lampiony, jaki pójdzie baldachim, to wszystko dla Boga, kapujecie? Chłopy poubierane w stroje, was tłum, dzieci. W ten sposób tylko mogę Bogu publicznie podziękować za ten dar odosobnienia, pokazując na zewnątrz, jak Go wraz z wami kocham. Nie umiałam żyć bez Niego. Żyć bez Niego było umieraniem. Ale ta tajemnica nauczyła mnie, że po każdym cierpieniu przychodzi pociecha. Jezus pozwolił nam się odnaleźć i zabrać do domu. Jeszcze nie był czas. To tylko ukłucie mojego serca. Jeszcze nie teraz. A później, później On zmartwychwstanie, wraz z Nim moje serce. Jak znajdziecie u księdza Frelichowskiego, kapłan diecezji bydgoskiej, tam północnej, męczennik. U niego znalazłem, na czym polegała tęsknota kapłanów w Dachau w jednym z baraków, bo i tam ponad 200. Wielki Czwartek jeden odprawiał mszę świętą. W Łaciaku zorganizowali tam hostię dla wszystkich, później komunii i krew pańską. Wszyscy płakali cały czas. To był jeden wielki szloch, jak on to opisuje. On dopiero wtedy zrozumiał, czym jest dla nich msza święta. Jeden z najstarszych odprawiał, który umiał perfekcyjnie z pamięci cały kanon i formularz Wielkiego Czwartku, tę modlitwę. Był taki, nie było mszału.
Kawałek płócienka, nie było tam kielicha, naczynie, w którym się zmieściło wino. 200 kapłanów uczestniczących w mszy świętej płakało jak małe dziecko. Jeśli się nie nawrócą, będą takimi samymi łzami lali, ale w piekle. Ci, co kpią z Eucharystii, nią szastają, nią karają, będą widzieli to pragnienie Eucharystii, a nie podejdą nie do niej. Będą tam wiecznie wyli. Bóg wtedy, szatan będzie się na nim mścił, bo będzie pokazywał potęgę, czym jest Eucharystia. Ten drań jest przebiegły, ten nie ma w niczym litości. Ta tajemnica jest tajemnicą radosną, bo poucza o prawdzie, że żadne cierpienie na tym świecie nie jest wieczne. Ja się pocieszam, wiecie czym? Że Pan Jezus mi obiecał, że zobaczę, ujrzą moje oczy, ujrzą odrodzony Kościół. No nie ma dla mnie większej nadziei i radości. A jeszcze jakby był świadkiem takiego obrazu, co jest u Katarzyny Emmerich, że będą zmiatali z kościołów na widok nowego papieża, którego wybiorą. Żeby ziemia trzęsła. Na hasło pojawienia się jego zdrajcy uciekną jak myszy kościelne przed dobrym kocurem, który wpadł do kościoła na noc. Żadne cierpienie na tym świecie nie jest wieczne. A radość, jaką Bóg nagradza duszę, która przyjmuje Jego wolę, jest nieporównywalnie wielka w stosunku do cierpienia. Dlatego błagam was, nie narzucajcie mi swojej woli. Jak do mnie przyjdziesz, siądź. Ja już teraz, Mikołaj, błagam cię, żebym brał krzyż najpierw, są goście. Przyznam, żebym się najpierw pomodlił. Wezmę orędzie. Nie dopuszczę do głosu. Bo to wpadają na ciebie, kiedy jesteś dzień 1000 haseł. Więc diabeł wie, że nie ma czasu na myślenie, bo mam kilkanaście instytucji, którym wydaję polecenia. To w ułamku sekundy, bo się każdy pyta. Cyk, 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 cyk. Wtedy przychodzi. I jakby, ach tak, mistrz ta ukryta twarz, ja wiem, że dziś nie można. Ale 10 minut. Złamałem zasadę, tylko ze względu na księdza.
A raz już wyleciał z kretesem ode mnie. To teraz, kiedy jestem już trzeźwo myślącym, to wiem, jak działać, ale wtedy tego on jest mistrz. Dlatego pamiętajcie, a radość, jaką Bóg wynagradza duszę, która przyjmuje Jego wolę, jest nieporównywanie wielka w stosunku do cierpienia. Dlatego wy nie wiecie, jaką żeście mi radość sprawili, fundując taką monstrancję. Dzieci, jak ujrzycie ją w niedzielę, to za nie mówicie. To nie da się oddychać. Jak zobaczycie te baldachimy, te lampiony, to wszystko, co nawalili na plecy, obkładali, to jest nic z tą radością, co Bóg daje przeżyć w tym naszym oczekiwaniu na Niego jako Króla i to Króla Eucharystycznego, którego poprowadzimy z maksymalnymi honorami. Jest Boguś Mikołaj, omówimy jeszcze, jak pójdzie szpica, żeby to był, że wiadomo, że idzie król, a nie, że go barany prowadzą, tylko rycerze. To musi być. Szczególnie do niebia apeluję. Poniesiesz w prawej ręce relikwiarz, to na zewnątrz, w lewej na zewnątrz. Nie do ciebie się układają koleżanki, bo ty sobie idziesz jak chcesz i godasz, tylko patrzysz na koleżankę, która jest przed tobą. Koniec nosa, środek jej głowy, idziesz jedna z dumą. A tu nie tak, jedna w lewo, druga się zamyśli, popatrzy na barana, na konia, weszła na pole, następna za nią i tak to wygląda iście przed królem. To ma być sznur, idę jako rycerka, jako rycerz króla. Cierpienie, Matka Boża mówi, zawsze należy przyjmować z ufnością. No to dziś mi ta nie bardzo to wyszło. Bo w nim i poprzez nie stajemy się szczęśliwi na wieki. Ale na wieczornej modlitwie to wszystko zaniosę Panu Bogu, a mojego rycerza nie mniej będę kochał, a może i więcej. Amen.
Zapłać.